Witajcie w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku, jeżeli go oglądaliście, zrobiliśmy karmnik dla ptaków i w tamtym odcinku obiecałem też, że zrobimy budkę dla ptaków, ee, tak zwaną budkę lęgową, więc i nie kłamałem, będziemy taką robili. Na początek e, powiem, co wiem na temat budek lęgowych. Nie wiem wiele, czytałem troszeczkę na ten temat, ale nie jestem jakimś szpecem, także jeżeli coś mówię źle, to mnie od razu w komentarzach poprawiajcie. Także jeżeli komuś się nie chce słuchać moich wywodów, pewnie z dwie minuty mi to zejdzie, to tam suwaczek na dole macie i jedziecie w prawą stronę z suwaczkiem i patrzcie, jak będę to robił. A więc tak o, może, może na początek powiem, dlaczego uważam, że taka budka dla ptaków, karmnik jest fajny. Wydaje mi się, że jeżeli macie dzieciaki, małe dzieci, myślę, że to może być ciekawy sposób na przedstawianie im jakiego, jakiejś przyrody, nauczenie ich, nie wiem, ten ptaszek to jest taki ptaszek, a ten ptaszek to jest dzięcioł. E, może, możecie po prostu ich fajnie wyedukować i fajnie spędzać wolny czas z dzieciakiem w ten sposób. E, to jest czas, który według mnie nie pójdzie na zmarnowanie, bo zawsze jakaś, jakaś wiedza zostanie. A i przy okazji wydaje mi się, że jeżeli macie braki wiedzy, a myślę, że większość z Was ma, no to sami się będziecie musieli troszeczkę podszkolić, jak odróżnić wróbla od, kurde, dzięcioła. Na wstępie Wam powiem też jeszcze, że budkę, którą ja będę robił, będzie to budka dla sikory. Kurde, mam tutaj ściągawkę. Jak ta sikora się nazywa? To będzie sikora bogatka. Widziałem je u mnie gdzieś na podwórku. Są to ładne ptaszki, wydaje mi się, i ładnie twiu twiu robią, także, e, <laughs> także zrobimy to dla takiego ptaszka. Jest kilka rodzajów różnych budek lęgowych. E, różnią się one przede wszystkim otworem wlotowym, e, a także wysokością, na której musimy je zawiesić. To jest też ważne, dla różnych ptaków są to różne wysokości. E, oraz, oraz będą się różniły też wymiarami. E, po pierwsze, musicie pamiętać, że budka dla ptaków musi być bezpieczna. Co to znaczy? Nie może być zrobiona z jakichś lichych materiałów, jakichś, nie wiem, spróchniałych deseczek. Nie może być, nie może być jakichś ostrych krawędzi czy drzazg wystających, ponieważ ptaki sobie mogą zrobić krzywdę. Ja robię to z dosyć grubych naprawdę desek, chyba dwa i pół centymetra. Budka powinna być także otwierana, a to po to, żebyśmy mogli chyba w sierpniu czy w którymś tam miesiącu, czy później może, kłamię teraz, po prostu wysprzątać cały ten syf, który tam się dzieje. Tam będzie troszeczkę po prostu pasożytów i tak dalej. Więc jeżeli będziecie widzieli, że w budce nie ma świeżego gniazda, to możecie po prostu stare wywalić, a budkę jakoś zdezynfekować. Słyszałem, że można to chyba wypalić denaturatem. Nie wiem na jakiej zasadzie, pewnie chlusnąć tam troszeczkę denaturatu i zrobić fuh. Albo można też, jakaś jeszcze jedna opcja była.
Ale już nie pamiętam. Ale po prostu trzeba zdezynfekować na pewno budkę. Budka powinna być na wysokości między dwa a pięć metrów. Zależy to przede wszystkim od gatunku e, ptaków, jaki będziecie chcieli, żeby tam przesiadywał. Co jest bardzo ważne, nigdy nie róbcie patyka pod otworem w budce, ponieważ yy, wyobraźcie sobie, że macie, nie wiem, budkę dla wróbli, wchodząc tam fajnie wróble, a siada tam, kurde, jastrząb, <laughs> nie no, może jastrząb nie, ale jakaś sroka wsiada i po prostu będzie maltretowała, maltretowała to, co siedzi w budce. Także wszędzie o tym czytałem, nie wolno robić patyków pod otworem. Ważne też jest, żebyście nie wieszali tego w gęstwinie gałęzi. Nie wiem dlaczego, przeczytałem na ten temat, że nie powinno się tak wieszać. Wydaje mi się, że może tu chodzić o to, że po prostu łatwiej spenetrować jest taką budkę dla, nie wiem, kota czy innych jakichś takich. I kiedy wieszać budki? Zasadniczo można wieszać cały rok. Najlepszą porą ku temu jest sierpień, ponieważ z tego co pamiętam jakieś ptaki chyba przed odlotem wypatrują sobie tą budkę, a następnie po roku czasu przylatują dokładnie w zapamiętane miejsce i się tam osiedlają. Ale jeżeli bredzę, to mnie poprawcie, ale wydaje mi się, że dobrze mówię, ale zasadniczo możecie to robić cały rok. Teraz jest praktycznie koniec lutego i myślę, że pod koniec lutego albo początkiem marca powieszę budkę i liczę, że coś tam w niej zamieszka. Budkę możecie, a nawet powinniście zaimpregnować od zewnątrz jakimś impregnatem do drewna, aczkolwiek wewnątrz nie używajcie żadnej chemii, żadnych impregnatów, ponieważ jest to prawdopodobnie niezdrowe dla zwierzątek. Jak usytuować budkę? Najlepiej, aby otwór, czyli wlot do naszej budki, był albo od strony wschodniej, albo od, yy, albo od północy, jeżeli się nie mylę. Chodzi to o to, żeby po prostu budka się nam nie nagrzewała, jak tam w gorące dni, jak są tam ptaki i tak dalej, żeby nie, żeby tam po prostu słonko nie grzało. Jeżeli wieszacie budkę na drzewie, a macie w pobliżu jakieś koty, dużo kotów, warto zrobić jakieś zabezpieczenie, na przykład albo możecie, nie wiem, pokryć jakąś folią konar drzewa na pewnej wysokości, albo jakąś blachą, albo zrobić kołnierz. No jest mnóstwo sposobów po to, żeby po prostu kot nie dręczył ptaka. Jeżeli macie znowuż bardzo dużo srok, są specjalne budki, ja wam tutaj pokażę, sobie nabazgrałem. Tutaj macie widok boczny takiej budki. Chodzi o to, że ma wysunięty, wysuniętą przednią część, co dodatkowo chroni lęg przed jakimiś stręczycielami. Czyli po prostu część, którą wchodzą ptaki, jest wysunięta w przód. Ja zrobię pierw klasyczną wersję, ale prawdopodobnie też kiedyś zrobię tą drugą wersję. Aczkolwiek teraz mi się nie chciało po prostu docinać tego z takich desek, bo nie miałem akurat takich szerszych desek, więc może tamto po prostu zrobię ze sklejki, jeżeli, jeżeli będę miał kiedyś. Jeżeli jakąś gdzieś dorwę.
Deski od wewnętrznych stron wykańczamy papierem sto dwadzieścia. Deski są już docięte. Budka nasza powinna mieć, jeżeli to jest dla, robimy dla sikory, to wymiary powinny być, tak jak tutaj narysowałem, szesnaście na szesnaście na trzydzieści. Dziurę o wielkości robimy trzydziestu trzech milimetrów. Jest bardzo ważne, jaką zrobimy dziurę, ponieważ to w sumie też determinuje, jaki ptak tam może zamieszkać. Więc robimy szesnaście na szesnaście na trzydzieści. No i daszek robimy oczywiście troszeczkę większy, będzie wystawał nam o dziesięć centymetrów z przedniej strony. Także niestety deski miałem dziesięciocentymetrowe szerokości, więc jakbym złączył dwie deski, to bym miał dwadzieścia centymetrów, a potrzebowałem szesnaście, więc stety, ale niestety, niestety, ale musiałem po prostu ciąć je wzdłuż. Deski z jednej strony są zaimpregnowane, po drugiej stronie, tak jak Wam mówiłem, są mniej impregnowane. Więc teraz po prostu muszę to tylko poskładać, następnie wyrównać wszystkie krawędzie czołgiem, zrobić otwór. No i dzisiaj już nie, ale po prostu powiesić jeszcze. Także ja będę pracował, a włączę Wam timelapsa, żeby się robił. Jak widzieliście zapewne przed chwileczką popełniłem babola i musiałem niektóre deseczki docinać. Nie będę się tłumaczył, czy byłem zmęczony, czy nie, po prostu walnąłem babola i musiałem kilka deseczek e, dociąć. Póki co budka prezentuje się w ten sposób. Pozwoliłem sobie nawet wypalić imię ptaka, który tu zamieszka. To jest taki deal, że jak on tu zamieszka, to będzie musiał się nazywać ćwir. Nie miałem pirografów, możecie do tego użyć zwykłej lutownicy. Jeżeli macie jakąś starą lutownicę oporową, także nagrzewacie i wypalacie jakiś. Tak samo tutaj wypaliłem sobie i w środku wypaliłem sobie datę na przyszłość, kiedy powstała budeczka. Oczywiście, jak widzicie, całość jest otwierana. Tu jest zabezpieczenie Aby nie wpadło to do środka. Nie jest to część, o którą ptak mógłby się ukuć, ponieważ ona wchodzi w tą część i to po prostu i to nie wystaje. Ale musicie uważać, że jakbyście takie coś robili, nie ma prawa tutaj nic wystawać, żeby ptak sobie coś mógł zrobić. W moim przypadku jest to schowane za tym na szczęście, jak widzicie. Zamykam. Budka jest e, zamknięta. Tak się prezentuje. System otwierania jest zrobiony najprościej chyba, jak to jest możliwe. Jest po prostu wkręcona śruba. Nie śruba, tylko wkręt jest dosyć długi dotąd. To samo z drugiej strony. Jeżeli chcecie, możecie zastosować jakieś zawiasy. Akurat miałem same duże zawiasy, nie miałem małych zawiasów, także użyłem najprostszego mechanizmu chyba, jaki mogłem użyć. Teraz taki mały dodatek do tego filmiku. Ostatnio chodząc po lesie, może za dużo powiedziałem, może las to za dużo powiedziane, po jakimś miejscu, gdzie rosło trochę drzew, znalazłem takie coś, taką budeczkę. Myślę, że nikt się nie pogniewa, że ją przywłaszczyłem, ponieważ jak widzicie jest ona zdewastowana, leżała od tej strony, jak zresztą widać, e, zapomniana w krzakach, więc e, wziąłem ją i po prostu postanowiłem ją e, odnowić i wykorzystać. Na pewno na parę sezonów jeszcze powinna starczyć. Jak widzicie, już troszeczkę ją jakieś robale pewnie podżarły, ale myślę, że jakiś ptaszek się na nią skusi. Także na początku co zrobię, to oczyszczę ją, e, następnie dorobię jej spód e, oraz zrobimy drzwiczki e, z otworem. I teraz nadszedł moment w filmiku, który mój przyjaciel uwielbia, ogląda te filmiki i zawsze mówi, że mam wielką banię z tego, kiedy mówię, że bierzemy w łapę czołg i jedziemy z tym tematem. Także Speedy dla Ciebie. Bierzemy czołg i oczyszczamy. Tak wygląda po przejechaniu czołgiem nasza budeczka. Jak widzicie, ma ona bardzo dużo wgłębień, które jest ciężko usunąć papierem ściernym, a nie chcę tyle materiału zbierać, więc po prostu szczotką drucianą wszystkie syfy, które są w tych rowkach, teraz e, wyszoruję.
Ok, budka jest wyczyszczona, według mnie wystarczy. Teraz jak widzieliście, nie mamy spodu. Spód zrobię z taka, takiego kawałka deski. Akurat miałem, mam, myślę, że odpowiedni na wymiar, ponieważ tutaj, zobaczcie, pasuje idealnie z dwóch stron. I co ważne, od przodu, zobaczcie, z tyłu mamy równo zakończone, a od przodu nam wystaje kawałek. Ten kawałek wykorzystam do zrobienia jakichś zawiasów między... Zobaczcie, jak to od boku będzie wyglądało. Tu macie takie wystajło i tu będziecie mieli wystajło. Tutaj zrobię jakieś bolce prawdopodobnie, albo one będą ściągane i ta, ta przednia część wyciągana, albo zrobię takie po prostu drzwiczki. To zaraz się jeszcze okaże w praniu. Więc teraz zaraz to przymocuję, ten spód. No niestety troszeczkę w innym kolorze jest. Może opalarką go troszeczkę przyciemnię. Natomiast na przód udało mi się znaleźć stary kawałek deski, przez co nie będzie on odbiegał. Gdybym takie coś dał, no to jak widzicie, by to nie wyglądało ciekawie. Budka taka fajna, vintage jest, a tutaj kurczę taki kawałek, więc znalazłem taki kawałeczek, który będę musiał dociąć na odpowiednią e, długość i będzie on nam, myślę, pasował w miarę do całości tej budeczki. Zobaczmy, czy pasuje. Idealnie pasuje nam. E, teraz wiercimy otwór. Otwór chyba trzydzieści dwa milimetry, z tego co pamiętam. Teraz zrobię coś, czego nie powinienem, ale idę trochę na leniucha, ponieważ nie mam żadnych zawiasów, a nie chcę się już nic kombinować, więc po prostu póki co przymocuję front na gwoździe, czyli będzie w wersji mimowolnej, ale nie widzę problemu, żebym poszedł jesienią z wkrętarką, wykręcił, wyczyścił i zakręcił z powrotem w te same i zakręcił z powrotem w te same otwory. Ewentualnie może jak na jesień będę to robił, to zachce mi się zrobić tu jakiś zawias. Póki co, no niestety, ale jedziemy na wkręty z tym.
Tak to wygląda. Dałem tutaj dwa długie wkręty. Budka jest teraz solidna. Jeżeli nawet będę chciał naczyścić na jesień, mówię, dwa wkręty nie stanowią problemu dla mnie. E, kolejną rzeczą jest to, że mamy tutaj dziurę. Fajnie, gdyby jej nie bi-, nie było, bo ptaszkowi będzie pizgało. Ale to jest bardzo łatwe do rozwiązania, ponieważ tutaj musimy i tak zrobić deskę, e, z mocowaniem, więc po prostu zamiast cienkiej, takiej wąskiej deski dam po prostu grubszą deskę. Tutaj też udało mi się zdobyć taką deseczkę. Dostałem ją od mojego też znajomego. Dzięki M C za deskę. A jak widzicie, nie jest ona taka ładna, czyściutka i tak dalej, tylko jest właśnie taka fajna, będzie pasowała do tej budki. Dam ją w to miejsce. Przykręcę ją w tym miejscu i jak widzicie, dziury nie będzie. Ok, przyciemniłem dół. Generalnie, generalnie całą budkę dosyć mocno rozgrzałem opalarką, łącznie z nadmuchem przez dłuższy czas do środka. Tam jest jeszcze ciągle gorąco. Z tego względu, że jeżeli byłyby tam jakieś robale, to fajnie, żeby się wyniosły. Kilka jakichś takich, nie wiem czego, uciekło mi z tych dziurek. Fajnym pomysłem byłoby włożenie tej budki pewnie do piekarnika na, nie wiem, na może osiemdziesiąt stopni, na, jakiej, na jakąś godzinkę. Tylko wolę nie ryzykować teraz spaniem na dworze, bo jest jeszcze zimno, więc po prostu poradziłem sobie opalarką, żeby wszystkie jakieś robale powybijać. Dobra, nie pozostało mi nic innego, jak tylko przywiesić kolejną budkę i czekać na efekty. Jak widzicie, ze starej, zdezelowanej budki udało mi się coś też zrobić, co myślę, że jeszcze pa-, przez parę lat posłuży za hotel dla jakiegoś ptasiora. I tu jest kolejna budeczka. Powiesiłem ją na lilaku, ponieważ dużo ptaków tutaj przesiaduje i może któryś zagości w tym hotelu. A karmnik ciągle pusty. Ile się nie nasypie dziennie, tyle z niego zniknie. Niebawem też zrobię krótką serię o oczku wodnym, o kilku patentach i pielęgnacji.
Mam nadzieję, że ten ptak będzie rezydentem w mojej budce. To się jeszcze okaże. Mają troszeczkę czasu. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przekazałem Wam troszeczkę informacji. Jeżeli Wam się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.